Dolinie Kościeliskiej, żółtego w Dolinie Małej Łąki oraz czerwonego w Dolinie Strążyskiej.
Prognoza pogody.
Sporo dziś chmur z większymi przejaśnieniami. Najwięcej słońca dziś na południowym wschodzie Polski. Miejscami możliwe słabe opady deszczu, warto mieć przynajmniej kaptur. A na termometrach dziś od dziesięciu do trzynastu stopni cieplej, na północnym zachodzie do czternastu.
Prognoza pogody.
Reklama.
W tym tygodniu w Kiku króluje Lilo i Stitch. O wiele więcej kosmicznej zabawy z aksamitnymi poduszkami za dwadzieścia pięć złotych i o wiele więcej świetnie dopasowanych outfitów dzięki damskim i dziecięcym bluzom z kapturem od trzydziestu pięciu złotych. Tylko teraz i tylko w Kiku. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
Proszę bardzo.
Mamo, czy do delikatesów centrum można wprowadzać pieski?
A nie boisz się, że jak ceny są na tak niskim poziomie, to nasza chihuahua by je wszystkie zjadła?
Super ceny w Delikatesach Centrum. Do środy schab wieprzowy bez kości tylko piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Cena sprzed pierwszej obniżki dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I mandarynki tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z Delikartą. Cena sprzed pierwszej obniżki dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Delikatesy Centrum. Centrum super cen.
Motocykle, samochody, podróże i ciekawostki ze świata motoryzacji. To wszystko w programie Jazda na Maxa. Tylko w Radiu Oko. Każdy wtorek o trzynastej trzydzieści pięć. Zaprasza Piotr Grzyb.
I po reklamie.
All I ever wanted was to find you.